Dzień dobry. Jesteśmy w połowie składania. Nawet już troszkę po połowie. Wnętrze mamy całe już poskładane, wrzucone wszystkie styropiany do bagażnika. Tylne zawieszenie nam wygląda tak. Z tej strony już jest gotowe. Zobaczmy. Tutaj mamy wszystko, co czarne to jest Innotec, cienka warstwa wosku. Ona, jak wspominałem już kilka razy, nie jest warstwą taką zabezpieczającą antyodpryskowo, więc jeśli gdzieś tu padnie jakiś kamień, to jednak będzie przerwana ta warstwa, ale jest to warstwa, która świetnie się sprawdzi na drobinki piachu, na solankę przede wszystkim. Głównie o tą sól chodzi, żeby to jednak nie miało kontaktu z metalem. Tu mamy osłonę wydechu, ona jest znowu pryśnięta, tak samo jak te pasy trzymające zbiornik. Ona jest pryśnięta też Innotekiem cienkim, tylko tym bezbarwnym. Tak samo mamy dyfer. Cały dyfer, ta żeliwna część jest w czarnym, tak jak była lakierowana, a pokrywa tutaj z czujnikiem jest przepryskana bezbarwnym. Tutaj też każdy element był osobno zabezpieczony. Amortyzatory, po sprężynach tak nie do końca. Czego nie pokazałem przed złożeniem, to tam kielich. Najpierw była położona warstwa wosku i potem górne mocowanie na wosku do kielicha, żeby to doszczelnić. Zwrotnicę też jako aluminiowy element mamy w bezbarwnym wosku. No i osłony tarcz zostały wylakierowane poliuretanowym lakierem. Zbiornik na szczęście jest plastikowy, więc nie musieliśmy nic przy nim robić. No i tyle, taki szybki przegląd podwozia. Może zobaczmy tutaj przewody HV, no przednie zawieszenie, właśnie tutaj też te elementy zostały powoskowane, zarówno wahacz, jak i te wszystkie wsporniki. Tutaj ta osłona, pod spodem jest maglownica, cały ten elektryczny silnik, który ją napędza. No i wydech mamy założony częściowo. Teraz przedni pas. Rzućmy okiem. To wszystko zostało zrobione cieniutką warstwą kobry i na to poszedł bezbarwny wosk, żeby to dobezpieczyć. Wszystkie te zakamarki, wszystkie te łączenia blach, te felce, to wszystko zostało wywoskowane. To samo z belką pod przednim zderzakiem. Ta belka jest w czarnym wosku. I tutaj właśnie mamy to, co chciałem pokazać.
Tu mamy kielich, on jest dodatkowo dowoskowany, żeby się to doszczelniło, jak będzie składane. Ze względu na to, że w tym miejscu tam u samej góry najlepiej było to wywoskować kątową dyszą, bo po prostu pistoletem w żaden sposób ani od dołu, ani od góry nie dało się tam dojść, więc tam jest napryśnięte, ale na wypadek gdyby była jakaś nieszczelność, no to stąd warstwa wosku. No i tu mamy zawieszenie jeszcze nieposkładane. Może po progach się przejdźmy. Tak wyglądają progi. Jest to doszczelnione. Wosk, jak widać, gdzieś tam w śladowych ilościach jest. Rzućmy jeszcze okiem pod tylny zderzak, co nam się tu znajduje. No wiadomo, ślizgi, wywieczniki, wyjście na czujniki parkowania, wiązka. No i te elementy to są czujniki martwego pola. Tutaj mamy tylną belkę, ona jest też w czarnym wosku, była kręcona później i doszczelniana jeszcze tutaj, co tak może nie do końca estetycznie wygląda. No ale przynajmniej się tutaj nie będzie nic dostawać. Tu mamy też czujnik. Tutaj mamy drugi czujnik martwego pola. No i osłona końcowego wydechu też poszła, jako że to jest taka cieniusieńka aluminiowa blaszka, to poszła w ten bezbarwny wosk. Kończy nam się przygoda z Subarką. Mianowicie właściwie już się skończyła, no bo auto czeka na odbiór. Mamy zrobione całe podwozie. Mamy wszystkie elementy zawieszenia w czarnym wosku Innoteka. No i wszystkie połączenia śrubowe wysmarowane i dodatkowo główki, tam gdzie są nakrętki, na sam koniec już po skręceniu zostały zabezpieczone woskiem. Także jest szansa, że jakiś rok to auto jeszcze pojeździ. No wiele się nie napatrzymy, bo już pozakładałem te połacie plastiku, ale tam na wcześniejszym filmiku coś było widać. No tak się to prezentuje od początku do końca. Tu mamy wahacze przednie, wylakierowane zostały osłony tarcz hamulcowych.
Tak nam to wygląda. Ja osobiście wolałbym, żeby całe zawieszenie było w takim lakierze, ale powiedzmy, że fanaberię to sobie będę realizował na własnym samochodzie. Tu mamy przednie nadkole, progi, z których właściwie za wiele już nie widać. Jak widzicie, jest podniesione nie stricte za progi, tylko za takie półeczki, które tutaj Subaru na szczęście dało. Ja to może pokażę. O, także jeśli będzie możliwość i będzie takie auto ktoś z Was miał i je podnosił, to nie podnoście tego za ten rant tutaj. Podnieście to za tą półeczkę. Tu wystarczy coś podłożyć i już jest w porządku. No tak to wygląda. Tutaj progi są zabezpieczone. Tutaj jest ta część, która wcześniej była w tym wosku. No i tyle. Tak naprawdę tu też mamy osłonę przelakierowaną. Nie był robiony wydech ze względu na to, że damy mu szansę, a raczej damy mu zgnić. No i nie były robione zaciski hamulcowe. Trochę szkoda, bo są takie ładne, srebrne, a po zimie już będą ładne, szare. Ale może nie popadajmy w jakieś skrajności. No, zajrzyjmy sobie jeszcze raz do przodu. Tutaj mamy nadkole, tam kielich, jak wspominałem, już tam jest trochę jeszcze przewoskowane. Wszystkie spinki poskładane, cały pas przedni tutaj też pod tą osłoną jest w wosku. Pozostało zrobić geometrię, no i do wyjazdu. Tu mamy to podwozie całościowo. Przejedźmy może tak. Tu już tylko plastiki. Tu na tylnym nadkolu nic nie widać, oprócz tego, że ta wykładzina jest jeszcze świeża. Tutaj te nakładki, one zostały odklejone, przewoskowane pod spodem i wklejone na nowo. Także tam już nic pod nimi nie powinno rdzewieć. Jedyny element, który wciąż pozostał odkryty, no to wnęka na to pseudokoło zapasowe, czyli de facto na wentylator od baterii, bo koło jeździ w pokrowcu w bagażniku. Tak nam się to prezentuje. Teraz tak tytułem podsumowania, bo wiele osób ciekawi, jak to wygląda czasowo, kosztowo.
Ile materiałów jest na to potrzebne. No także proszę, kalkulator. Mamy 40 czy tam 42 tuby, bo jeszcze dwa były w pistoletach. 42 kartusze Innoteca. Do tego mamy 9 litrów wosku, 2 litry czarnego, 7 litrów białego. No i do tego mamy 5 litrów kobry plus litrówkę bazy, żeby ją dobarwić. No oczywiście jakieś tam rozpuszczalniki, nierozpuszczalniki, taśmy, te wszystkie wynalazki do odtłuszczenia. No to powiedzmy, że to jest po stronie materiałów, a po stronie robocizny jest ponad 140 godzin pracy przy takim samochodzie. Gdyby ktoś był ciekawy, to są to takie, no powiedzmy, że 2 tygodnie z sobotami rzeczywiście pracy po całym dniu. Dla przypomnienia, taki standardowy etat w tym kraju to jest 160 godzin. No i pracujecie na nim przez miesiąc, a tutaj czasem się zdarzy wyrobić taki etat w 2 tygodnie. Także pozdrawiam. Efekt jest całkiem fajny. No i zobaczymy, za ile to zgnije.